W serii The Sims, a szczególnie w dwójce, są tacy Simowie albo takie rodziny, które nie są takie, jakie się wydają, jeśli przyjrzymy się im bliżej. Ja zawsze miałam takie właśnie odczucia co do Kamaszów. Dzisiaj zbiorę kilka moich przemyśleń co do tej rodziny w całość i postaram się wysnuć jakieś wnioski. Może nie powiem nic odkrywczego, ani nie rozwiążę żadnych tajemnic, ale może uda mi się kogoś przekonać, że Kamaszowie nie są do końca tacy, na jakich wyglądają. Rodzina Kamasz zamieszkuje drogę donikąd pięćdziesiąt jeden, a konkretnie ten piękny dom, który nawet w samej grze nazywany jest domowym obozem ćwiczebnym. W środku jest dość pusto, brzydko, w ogóle nie jest przytulnie. Na pierwszy rzut oka widać, że generał Bolesław stawia funkcjonalność ponad piękną formę. Szczególnie, że z jego pensją bez problemu można by było wyremontować dom, a przynajmniej pokoje dzieci, co wielu graczy już zresztą zauważyło. Już na podstawie wyglądu ich domu możemy wysunąć wnioski na temat tego, jakim ojcem jest generał Bolesław. Żałuje pieniędzy na najbliższe otoczenie swoich dzieci, jest w stosunku do nich surowy i niezbyt wyrozumiały. Cechuje go niechęć do wszystkiego, co dziwne, na przykład do braci dziwaków czy rodziny Kowal. Obie te rodziny mają ścisły związek z kosmitami, czego Bolesław zdecydowanie nie lubi. Już w zwiastunie The Sims dwa prezentującym Dziwnowo możemy zobaczyć niechęć generała do sąsiadów, a w grze The Sims dwa na P S P, która okazuje niedaleką przyszłość mieszkańców Dziwnowa, dowiadujemy się, że generał zaostrzył ich konflikt, porywając kowalów pod pretekstem ochrony, a tak naprawdę po to, aby trzymać wroga bliżej siebie. Poza tym zapewne narzuca członkom swojej własnej rodziny sztywne zasady funkcjonowania i chce być dla nich ogromnym autorytetem. Dlaczego tak jest? Myślę, że wystarczy spojrzeć na drzewo genealogiczne Kamaszów. Tam szybko można się zorientować, że Bolesław nie jest pierwszym generałem w rodzinie. Czy zatem jego rodzice byli w stosunku do niego tacy sami, jaki on jest dla swoich synów? Myślę, że tak mogło być. Może to właśnie z rodzinnego domu Bolesław wyniósł poczucie obowiązku kontynuowania wojskowej tradycji, konserwatyzmu i niechęci do niektórych simów. Może on sam miał ciężkie życie, kiedy był młodszy, nieustannie będąc pod presją rodziny. W momencie rozpoczęcia gry w takiej samej sytuacji znajduje się jego najstarszy syn, czyli Damazy. Damazy to jest dla mnie ciekawy przypadek. Wydaje się być twardym starszym bratem, który męczy młodsze rodzeństwo, chociaż dla mnie nigdy nie wydawał się taki zły. Zawsze miałam do niego dużo sympatii, a w dorosłym życiu poprawiałam jego relacje z rodzeństwem. Chociaż w moich rozgrywkach zazwyczaj był on również generałem, tak jak jego ojciec. Myślę, że Damazy chce tylko zaimponować ojcu, pokazać, że jest lepszy od rodzeństwa, no i chce, żeby Bolesław był z niego dumny. Jest pomiędzy nimi kilka podobieństw, co może wskazywać na to, że Damazy chce upodobnić się do ojca. Mowa o takiej samej aspiracji, czyli popularności i ogólnie podobnych charakterach.
W jednym z jego sekretów z gry na P S P jest zaznaczone, że Damazy chciał tańczyć balet, ale jego ojciec zmusił go do dołączenia do wojska, a w kolejnym, że pewnego razu Damazy został ukarany przez ojca za zbytnią kreatywność przy malowaniu twarzy farbami. To chyba mówi samo za siebie. Dodatkowo możemy zauważyć, że najwidoczniej uznaje on zasadę wróg mojego przyjaciela jest moim wrogiem. Nie lubi rodziny Kowal praktycznie bez powodu, oczywiście poza tym, że nie lubi ich jego ojciec. Uważam, że z podobnego powodu może kłócić się z młodszym bratem, czyli Rupertem. Wiecie, tacie się nie podoba, co wyrosło z Ruperta, a Damazy to podchwytał. Z jednego z sekretów Ruperta możemy dowiedzieć się, że jego starszy brat bije go regularnie, mimo iż są już dorośli. Ogólnie ich relacje uległy znacznemu pogorszeniu na przestrzeni lat, chociaż nigdy nie były szczególnie dobre. Zacznijmy jednak od tego, jaki jest Rupert i dlaczego go uwielbiam. Drugie dziecko Kamaszów nie interesuje się kompletnie wojskiem i nie obchodzi go, co na ten temat myśli jego ojciec, a w sumie to nic go nie obchodzi, jak sugeruje jego biografia. Tak właściwie to pozwolę sobie przytoczyć jego biografię, bo jest ona jedną z moich ulubionych w całej grze. Rupert zupełnie nie dba o to, co myślą o nim inni. Robi to, na co ma ochotę, choć przeważnie to samo, co wszyscy. Rupert nie tylko ma kompletnie inne podejście do rodzinnej tradycji militarnej, ma także inny charakter i aspiracje, czyli romans. Ja sama od zawsze go uwielbiałam za takie lekceważące podejście do ojca, które ewidentnie wolałby mieć lepszego syna. Rupert podąża swoją własną drogą, która zdaje się w każdym stopniu być odmienna od tej, którą wybrałby dla niego Bolesław. Można bez wątpliwości powiedzieć, że Rupert bardziej wdał się w matkę niż ojca. W matkę, która jednak porzuciła ich krótko przed swoją śmiercią, co zapewne miało ogromny wpływ na dojrzewającego w tamtym czasie Ruperta. Został jeszcze jeden z członków rodziny, czyli Bartłomiej, który, jak można powiedzieć, kompletnie wykroczył poza skalę jakiejkolwiek akceptacji swojego ojca. Bartek jest miły, nieśmiały i poważny, a jego biografia sugeruje, że chce być stylistą zwierząt. Oprócz tego jest jedynym blondynem w rodzinie, co według mnie jest ostateczną sugestią tego, że kompletnie wdał się w matkę. Matkę, której nawet nie miał szansy na dobre poznać, bo jego rodzice rozwiedli się, kiedy był małym dzieckiem, co oczywiście możemy wyczytać z jego wspomnień. Można powiedzieć, że problemy rodzinne ukształtowały Bartłomieja, który zdaje się być nieświadomy i zagubiony w tej nowej rzeczywistości, w której tak właściwie zostawiony jest sam sobie. Możemy tylko snuć przypuszczenia o tym, jak dalej potoczyły się jego historia, bo w The Sims dwa na P S P dosłownie nie ma żadnego znaku życia Bartka. Nie występuje w grze, ani nie jest nigdzie wspomniany, a ja myślę, że to nie jest przeoczenie, tylko sugestia. Tylko co dokładnie się z nim stało? Czy uciekł od rodziny i odseparował się od niej, zaczynając nowe, szczęśliwsze życie? Czy może został zmuszony do opuszczenia rodziny przez ojca, który nie tolerował jego odmienności? Być może okazał się niepotrzebny, a może wręcz przeciwnie, okazał się najsilniejszym z Kamaszów i sprzeciwił się niezdrowemu podejściu generała Bolesława? Swoją drogą, tak jak zawsze uważałam Ruperta za tego niezależnego i wbrew pozorom silnego, który przeciwstawiłby się ojcu, gdyby to było niezbędne, było mi bardzo przykro, kiedy się dowiedziałam o jego marnej przyszłości jako kapral i marionetka innych członków rodziny.
Ogólnie przyszłość Kamaszów, tak jak i przyszłość większości mieszkańców Dziwnowa, uważam za dość nieszczęśliwą, jeśli tak głębiej się nad tym zastanowię. Oczywiście mowa o tej przedstawionej w grze na P S P. Kamaszowie to według mnie niezwykle interesująca rodzina z bardzo złożonymi relacjami pomiędzy jej poszczególnymi członkami. Ciężko wskazać przyczynę początku ich nieszczęść. Czy to rozwód generała Bolesława i Lili, czy problemy rozpoczęły się jeszcze przed narodzinami Bolesława. I co najważniejsze, czy te relacje można jeszcze naprawić? Teoretycznie ich przyszłość z gry na P S P zdaje się sugerować, że nie, ale zawsze może nastąpić jakiś przełom. Ja zazwyczaj do tego właśnie doprowadzałam w moich rozgrywkach w Dziwnowie, bo zawsze było mi szkoda Damazego i Ruperta, a już szczególnie Bartłomieja. Chyba najmniej sympatii miałam zawsze do generała Bolesława, chociaż to kwestia indywidualna. W każdym razie uważam, że te złożone i niejasne relacje między Kamaszami są tym, co sprawia, że ta rodzina jest taka wyjątkowa. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii na temat tego, kim są Kamaszowie, jaka może być potencjalna przyszłość Bartłomieja i tego, czy ta rodzina w ogóle może ulec jakimś zmianom na lepsze. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, życzę Wam szczęśliwego nowego roku, trzymajcie się zdrowo i cześć.